Oto dojrzałem dziś miłość w kroplach twoich łez. Szumie myśli wodospadu. Granitowe twe serce łagodnością teraz obmywa, byś skruszał w zaciekłości poskramiania nurtu życia. Oto dojrzałem dziś miłość w ramionach zanurzoną, obdarzoną mądrości mocą. Granitowe twe serce namiętnością słów formuje, byś ran już nie zadawał własnemu istnieniu. Oto dojrzałem dziś miłość, nigdy nie poskromioną w świetle księżyca. Granitowe twe serce prześwietla blaskiem duszę, byś w labiryncie zdarzeń innym szlak rozjaśniał nieprzerwanie.